Przesłanie prawdy moje Mojżesza Bogusława Gas. Wielkanoc. Ludzkie twory w tych dniach biegają po jarmarkach, sklepach, hipermarketach i robią zakupy na ziemską Wielkanoc. W ostatnich dniach myją okna, sprzątają swoje mieszkania, domy i przygotowują się na przyjście rodziny ziemskiej. W niedzielę zasiądą do suto zastawionych stołów i będą przeżuwać Wielkanoc. Nie ma w tym żadnej refleksji, brak czytania w ziemskiej rodzinie Słowa Pana. Będą przez 2 dni siedzieli w murach, swoich czterech ścianach i pochłaniać to, co przygotowali. Bardzo rzadko się zdarza, aby całą rodziną udali się na spacer do parku, lasu. W takim miejscu na łonie natury najlepiej przeżywa się Słowo Pana. Spacerując zapewniacie waszemu organizmowi intensywną pracę wszystkich partii mięśni. Siedzenie przy stole i wchłanianie dużych ilości pokarmu nie służy waszemu zdrowiu. Na co dzień ludzkie twory bardzo mało się poruszają, bo ich życie mija na przemieszczaniu się do pracy, powrocie do domu, zjedzeniu posiłku i oglądaniu telewizji. Ziemskie rodziny w ogóle nie dbają o rozwój duchowy, nie posiadają takiej wiedzy i bardzo szczelnie zamykają się przed informacjami docierającymi do nich na te tematy. Ulubionym zadaniem ziemskich tworów jest narzekanie, biadolenie i obgadywanie innych. Nie znając praw Stwórcy, nie zdają sobie sprawy, że najbardziej sobie tym szkodzą. Prawa Stwórcy są niezmienialne i to, co się wypowiada, wraca do was wielokrotnie pomnożone. Oczywiście nieznajomość praw Stwórcy nikogo nie tłumaczy, usprawiedliwia. Wszyscy tym prawom podlegacie. Ludzkie twory powinny się wysilać, aby poznać prawa Stwórcy i stosować je w codziennym życiu. Powinniście w szkołach uczyć się przeżywania Słowa Pana naszego Najwyższego. Jasnemu duchowi na ziemi żyje się zawsze dobrze, bo współbrzmi w prawach Stworzyciela. Dlatego ludzkie twory, ocknijcie się, póki jeszcze macie jakąś szansę.
Nie powielajcie tych samych błędnych nauk Kościoła. Na całej ziemi już widać działanie młynów Stwórcy. Wydarzenia w ostatnich dniach przybierają coraz mocniejsze działanie. Ludzkie duchy chcące przetrwać ten okres powinny intensywnie poszukiwać prawdy i mieć wielkie swoje chcenie przemiany siebie samego, bo będą miały szansę na uratowanie. W tych czasach nie należy tracić żadnej chwili, tylko wziąć się do pracy nad sobą.